Witam. Dzisiaj zajmiemy się wymianą uszczelniacza na wybieraku. Jest to samochód Mazda 2, 2006 rok. Jednak tu praktycznie wszystko jest Forda. I to jest skrzynia biegów IB5, manualna, i tu mamy wyciek na uszczelniaczu wybieraka. Dzisiaj się tym zajmiemy, jak również wymianą oleju skrzyni biegów. Wiem, niektórzy powiedzą, że się tego nie wymienia, ale jak wszystko się starzeje, także olej też się starzeje i uważam, że trzeba go wymienić co jakiś czas. Dobrze, ja zajmę się rozkręcaniem, za chwilę dalej będziemy tutaj działać. W pierwszej kolejności trzeba było zdjąć tą obudowę plastikową, która tutaj osłania wszystkie linki, wodziki. Wodziki, przepraszam, wybierak. Jest mocowana na czterech małych śrubkach. Następnie zdejmiemy tą przeciwwagę. Tak mi się wydaje, że to jest taki element, który odpowiada za ułatwienie zmiany tutaj biegów. Zdejmujemy poprzez zdjęcie tutaj tego zabezpieczenia. Zabezpieczenie wyciągamy zwykłym śrubokrętem płaskim. Schodzi, tak. Następnie chwytamy za przeciwwagę i delikatnymi ruchami wyciągamy ją w swoją stronę. Przeciwwaga już zdjęta. Ona jest tutaj mocowana na takim trzpieniu, zabezpieczona zabezpieczeniem małym. Tutaj jest przegub kulowy z taką kwadratową wkładką, która wchodzi tutaj w ramię wybieraka. Następnie wykręcimy wybierak. Jest na klucz. To jest Torx jakiś, zaraz zobaczymy który. I jak to zdejmiemy, będziemy mieli dostęp do uszczelniacza, który sobie później wyjmiemy jakimś sposobem. Jeszcze nie wiem jakim, ale coś tam na pewno uda się wymyśleć w tej kwestii. Dobra, słuchajcie. To już zdjąłem tą głowiczkę z przegubem kulowym.
Jest przykręcany jedną śrubką. Tak to wygląda po zdjęciu. Teraz zajmiemy się wyjęciem tutaj uszczelniacza z korpusu. Ale najpierw będzie trzeba spuścić olej, bo i tak go chcemy wymienić, a jak to wyjmę, to zaraz mi tu olej poleci, tak? W pierwszej kolejności, w pierwszej wersji chciałem olej spuszczać tutaj przez blokadę wybieraka, bo też takie widziałem filmiki. Jednak ze względu na ograniczony czas i szansę, że może coś się tam posypać, stwierdziłem, że będę się jednak bawił przez wyciągnięcie oleju strzykaweczką i wężykiem tutaj przez wlew i przez czujnik biegu wstecznego, świateł wstecznych, tak? Ponieważ jest duże ryzyko, skrzynia ma swoje też lata, że tam coś jednak może się przesunąć, przestawić i będzie problem, będzie trzeba wyjąć skrzynię, a na to niestety nie mam czasu. Więc będę monotonnie trochę się z tym bawił, ale że tak powiem bezpieczniej, tak? To jest część spuszczonego oleju ze skrzyni. Proszę się przyjrzeć, jaki to ma kolor. I to jest dla tych, którzy twierdzą, że się oleju nie wymienia. Przebieg samochodu to jest 125 tysięcy, 2006 rok. To jest po prostu czarne, przepracowane. Słuchajcie, udało mi się ściągnąć według moich obliczeń jakieś 2,2, 2,3 litra, czyli według producenta to jest cały olej, który jest w skrzyni, więc jest to jednak możliwe. Niektórzy mówią, że nie da się, że 1,9, niecałe 2 litry można ściągnąć. Mi się wydaje, że udało się mi ściągnąć praktycznie wszystko. No wiadomo, że tam zawsze coś zostanie, ale jest to możliwe. Tutaj ściągałem gniazdem czujnika biegu wstecznego i korkiem wlewowym. Więc oczywiście za pomocą strzykawki, setki i wężyka gumowego. Więc jest to możliwe. Słuchajcie, tutaj ten uszczelniacz ma taką krawędź metalową i śrubokrętem można fajnie go podważyć i próbować wyjąć. On tu ładnie wychodzi, jak widać. Więc tutaj nie będzie większych problemów, żeby go wyjąć. O, już ładnie wyskoczył.
O. I mamy go na wierzchu. Słuchajcie, nowy uszczelniacz już jest założony. Szybka, prosta robota. Jedynie o czym trzeba pamiętać, tutaj trzeba wybierak troszeczkę przesmarować jakimś, najlepiej tym całym olejem ze skrzyni biegów, żeby ten uszczelniacz miał poślizg i uważać, żeby tutaj czasami piasku jakiegoś nie było, żeby on się nie dostał wraz, żeby uszczelniacz go nie wepchnął do środka. Następnie zakładamy klucz oczkowy. Ja akurat tutaj użyłem klucza 17, ale producent w instrukcji gdzieś znalazłem, że to ma być 16. I delikatnie młoteczkiem małym jakimś stukamy, żeby po prostu wszedł głębiej ten uszczelniacz, tak? Ogólnie szybko można to zrobić, łatwo. No trzeba mieć jakiś, nie wiem, kanał, bo z ziemi trochę trudno tutaj, bo obudowę trzeba odkręcić, ale jest też to do zrobienia. Składamy w kolejności odwrotnej, tak? Ja teraz jeszcze zaleję zaraz olej i zacznę wszystko składać do stanu pierwotnego. Dzięki.